Dzień dobry, lekkostronniczy widzowie.
Zapraszamy Was do wzięcia udziału w najlepszym konkursie pod słońcem, w którym można wygrać tablet.
Mamy dla was Kindle Fire i co trzeba zrobić, żeby wygrać.
Trzeba wejść na Lekko Stronniczy T V slash tablet.
I tam znajdziecie instrukcje, które trzeba wykonać, żeby być branym pod uwagę. I teraz tak troszeczkę wam zdradzimy. Wejść na beyond the frame kropka p l, tam nagrać pięciosekundowy dźwięk. To nie musi być utwór, to może być dźwięk. To może być tak, to może być tak.
A to może być...
Albo a, a, a. Max pięć sekund. W komentarzach pod Lekko Stronniczy T V slash tablet proszę zostawić link do tego nagrania i będziecie brani pod uwagę.
Rozwiązanie konkursu będzie czternastego stycznia na tej stronie, czyli Lekko Stronniczy T V slash tablet, więc jeżeli już zgłosicie się w konkursie, to koniecznie śledźcie, co się tutaj dzieje.
Ale zgłoszenia zbieramy tylko do dziewiątego stycznia.
Więc śpieszcie się do dziewiątego stycznia wszystkie zgłoszenia i pamiętajcie o tym, żeby link umieścić w komentarzach pod tym filmikiem.
Nie na YouTubie, nie na naszym fanpage'u, na Lekko Stronniczy T V slash tablet. Tam proszę umieszczać swoje nagrania.
Czekamy na wasze pięć sekund kreatywności i cóż.
Buź, buź, chciałem powiedzieć.
A i buź buź?
Tak, buź, buź.
Buź buź.
Powodzenia. Aha, i zapomnieliśmy. Wygra najlepszy.
Tak, my wybierzemy, więc my wiemy, kto jest najlepszy. Znaczy będziemy wiedzieć, kto jest najlepszy.
Będziemy, będziemy bardzo obiektywni.
Tak, oczywiście. A nie będziemy stronniczy? Au!
Aha, i jeszcze jedno.
Pamiętajcie, że ten konkurs jest tylko i wyłącznie dla widzów pełnoletnich, jest tak samo dla pełnoletnich jak alkohol, jak papierosy oraz seks.
Seks. W każdym razie musicie mieć skończone osiemnaście lat w dniu zakończenia konkursu, czyli dziewiątego stycznia.
Ale... Więc let's go do mikrofonów i nagrywamy.
Powyższe nagrania nie są możliwe do wykorzystywania w konkursie.
Tra, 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 tra. A, wymyśliłem, jakie najlepsze. Ja bym wysłał coś takiego. No.